Cofnijmy się w czasie. Siedzisz nad swoim pierwszym tekstem. Czy pamiętasz, jakie emocje spowodowały, że w ogóle złapałeś za kartkę i zacząłeś pisać?
Tak, pokłóciłem się z przyjacielem z mojej klasy, byłem wtedy w pierwszej gimnazjum i czułem, że zrobiłem źle i to był track przeprosinowy, nie? <laughs> Bez kitu. <laughs> Pamiętam.
Czy istnieje taki utwór w twoim dorobku, którego nigdy nie wykonasz na żywo z uwagi na ładunek emocjonalny, jaki niesie?
No nie wykonałbym na pewno jakichś pierwszych numerów, ale to ze względu na to, że szanowałbym raczej kogoś, kto chciałby mnie zobaczyć na żywo, więc tylko z tego tytułu, ale raczej nie, raczej jestem bezwstydny emocjonalnie. Wiadomo, każdy gdzieś tam ma jakieś swoje malutkie kompleksiątka, przez które, no których nie chcę wyrzucać na świat, to chyba normalne, ale tak, żeby w trackach nie, to raczej jak żygam, to po to, żeby to wyrzucić z siebie i żeby poszło dalej, żebym ja trochę miał mniej na bani.
Najlepsza rada, jaką usłyszałeś od kolegi z branży?
Jak najwięcej tego hajsu wyciągaj. <laughs>
To jak już jesteśmy przy hajsie, to w takim razie pytanie, co zrobiłeś z tymi pierwszymi zarobionymi na rapie pieniędzmi?
Pierwszy gruby hajs, który zrobiłem z rapu, zainwestowałem cały od razu w komputer jak najlepszej jakości, żeby mieć po prostu sprzęt do pracy. No więc nie przepierdoliłem. Przepierdalałem późniejszy. <laughs>
To teraz powiedz mi, jaka była twoja reakcja na pierwszą krytykę, natomiast jest to krytyka od osoby, na której naprawdę zależało ci opinii, z którą zdaniem się liczyłeś.
Kurczę, jakoś nigdy nie spotkałem się z takim jakimś potężnym plackiem na łeb. A jeśli chodzi o takich ludzi bliskich, to nie wiem, raczej doceniałem to, że potrafią mi powiedzieć prawdę jakąś i wiesz, co innego jakby ktoś chciał sprawić mi faktycznie przykrość z moich bliskich i nie wiem, po prostu zrobić mi tak, żeby mi było smutno, to wtedy by mi było smutno, a jeśli mi to powiedział, to ktoś bliski mi powiedział, co myśli, to była jego prawda, no to powinienem tylko to doceniać.
Pamiętasz pierwszą przeczytaną recenzję swojej płyty?
Pamiętam taką jedną, zapadła mi w pamięć odnośnie neopunku, że jakby ktoś napisał taki dualistyczny tekst, że jednocześnie najgorsza i najlepsza płyta, nie? Że właśnie, nie pamiętam kto, ale ten artykuł mi zapadł w pamięć, bo właśnie tak idealnie, idealnie zobrazował w sumie tamten materiał, nie? Że jakby tak fajnie wypunktował, że te single, które puszczałem, były taką zapowiedzią czegoś zupełnie innego, a się okazało, że w sumie w sumie neopunk był takim mixtape'em, bootlegiem i faktycznie był taki zwodziciel i jakby ten tekst pamiętam, bo trochę mi tak jakby pokazał też, jak świat zewnętrzny gdzieś tam reaguje na to. Tym bardziej, że gdzieś tam ta opinia się pojawiała, nie? Więc jakby taki tekst pamiętam.
Czy jest taka zwrotka lub wers, którego się wstydzisz?
Staram się raczej myśleć tak, że jestem tu i teraz dzięki temu wszystkiemu, co się wydarzyło, więc jakby nie powinienem z tytułu tej ideologii się wstydzić, ale nie, pamiętam, mam taki numer Władca Marionetek z pierwszej płyty tam na Hasza, pierwszej w ogóle mojej płyty, którą śpiewałem do końca, nie? I tam Już od dawna się tu bawię, choć nie bawi to mnie i nawet następnych wersów nie cytuję, bo taki cringe mam, że to jest kurwa elo, nie? <laughs> Znaczy w sensie były jakieś tam dobre momenty w tym numerze, ale po prostu za każdym, my go nie graliśmy na koncertach, mimo że ludzie chcieli, bo w sumie był tam jednym z popularniejszych z tamtego okresu, więc jak gdzieś tam graliśmy, to ludzie często pytali o ten numer, ale ja po prostu nie byłem w stanie go grać przez pierwszą czwórkę, bo dostawałem takich ciar żenady, kurwa, nie?
Czy miałeś kiedykolwiek moment zwątpienia w swoją karierę muzyczną?
Rzadko miałem takie jakieś takie negatywne podejście do tego, ale oczywiście zdarzają się takie sytuacje w życiu, ale to nawet nie w to, co robię, tylko tak ogólnie życiowo, nie, że jakby czasami jakieś tam kryzysy zawsze wjeżdżają, bo warto sobie zadać pytanie, dokąd zmierzam i w ogóle czy to ma sens, nie, no to jakby kontrolnie zawsze spoko, ale na co dzień raczej jestem zdecydowany i pewny swego. Mimo że jestem człowiekiem wątpliwością, bo wszystko poddaję pod wątpliwość, ale jakoś tak, nie wiem, no kurwa, jak coś czuję, no to po prostu to nie ma lepszej odpowiedzi.
Gdybyś miał wybrać jedną osobę, która była taką największą inspiracją w twoim dotychczasowym życiu, kto by to był? Albo grupa, bo to nie musi być tylko osoba.
Zależy, czy tak lecimy i szukamy takiego idola gdzieś tam, nie, bo tak od razu to się pierwsze ciśnie na główkę, nie, no to tam jakieś wyznaczniki stylistyczno-artystyczne gdzieś tam, które inspirują, no to jakiś tam, nie wiem, Marilyn Manson, zawsze go powtarzam, że gdzieś tam odcisnął Krzysztof Cugowski, no ale tak wydaje mi się, że takie inspiracje są takim azymutem, a tu po drodze mamy te takie bardziej przyziemne inspiracje i niewątpliwie Ramzes, Mati Sumara na przykład był taką osobą dla mnie, z którym zrobiłem no większość swojej muzyki, no to w jakichś tam dziedzinach życia był dla mnie bardzo dużym wzorcem.
Powiedz mi, czy przez lata funkcja muzyki w twoim życiu się zmieniła?
No tak, no w momencie, kiedy decydujesz się, że chcesz zostać kucharzem, nie wiem, i się dowiadujesz, jak zrobić ramen, no to już rozbijasz to na czynniki pierwsze i już inaczej do tego trochę podchodzisz. Tak samo jak się interesujesz filmem, to zaczynasz zwracać uwagę na coś takiego jak oświetlenie, a nie jest dla ciebie to takim jednolitym medium, przez które możesz tam odbierać jakieś bodźce. Więc na pewno ta funkcja się zmieniła, ale ona jakby się zmienia na co dzień, ale pozostaje mimo wszystko tym samym, że gdzieś tam jest terapeutyczna, do tego jest najlepszą zabawą, najlepszą formą spędzania czasu i w sumie kierunkiem w życiu, więc no po prostu w pewnym momencie stało się to jakby esencją mojej osobowości, no a wcześniej no to gdzieś tam było koło mnie i sprawiało, że świetnie się czuję, jak to robię.
Czy pamiętasz moment, kiedy pierwszy raz podeszła do ciebie całkowicie obca osoba podziękować ci za twoją muzykę?
Kurczę, pierwszego momentu nie pamiętam, ale w pewien sposób te sytuacje są Każda jest unikatowa, ale ja pierdolę, jaki dualizm. Każda jest unikatowa, ale mają wspólny mianownik, że po prostu ta energia, która zostaje od tych ludzi, jest zawsze praktycznie taka sama, no chyba że ktoś podchodzi i mówi, o, rozkurwię ci łeb zjebie, <laughs> to jest inaczej. Ale więc jakby nie pamiętam takiej pierwszej sytuacji, ale pamiętam kilka jakichś tam różnych, nie, śmiesznych historii. No, ale nie, pierwszej nie pamiętam.
Czy kiedykolwiek przeczytałeś albo usłyszałeś taki hejt, który naprawdę ciebie dotknął?
Kurczę, chyba nie. Szczerze mówiąc, w sensie podejrzewam, że każdy tak powie, żeby się gdzieś tam obronić i stworzyć pozór tego, że nie, nie dociera nic do mnie. Oczywiście no, to się łączy kolejny raz z poprzednim pytaniem, że jak faktycznie gdzieś tam od jakiejś bliskiej osoby w złym momencie życia, gdzieś tam nawet w żartach usłyszałem, że nie wiem, do chuja się to nadaje, czy coś takiego, no to w złym momencie od właściwej osoby potrafiło to gdzieś wywołać jakieś nie wiem, wątpliwości i stres, czy coś tam, smuteczek.
A czy w takim razie pamiętasz taką najważniejszą pochwałę, jaką usłyszałeś na temat swojej twórczości?
No kurwa, pamiętam, no dobra, nie będę tu jakoś tak, pierwsze co mi przychodzi do głowy. Pamiętam, jak nagrałem pierwszą płytę Poszukiwacze Innego Podejścia i miałem ją jeszcze na demówce, nie? No to wiesz, stan umysłu, stan skupienia, gówniarz jeszcze jak chuj, nie wiem ile ja wtedy miałem lat, 20, kurwa, no 19, pierwszy rok studiów chyba i był Czeluść Festiwal i grał Queba i mój ziomal tam, producent taki, no czy już skończył karierę, ale gdzieś tam w Czeluści się udzielał. Swoją drogą polecam wszystkim Czeluść, tak, z tego miejsca. Zajebisty ten kolektyw. No i ten ziomal mi tam ogarnął wejściówki jakieś tam na jakieś tam bliższe strefy VIP-a, nie? Ale to jeszcze nie był taki VIP VIP i się tak nadupcyłem jak chuj, wiesz, pojechałem do Krakowa na studia i wiesz, impreza, coś tam i strasznie chciałem Quebie dać swoją płytkę, demówkę jeszcze nagraną tak po prostu w oldschoolowy sposób, nie wypaloną. Ja pierdolę, jak to brzmi, jakbym kurwa coś przeżył. No i właśnie dałem mu i pamiętam, że mi potem odpisał spoko płytka, ja oczywiście tam zalałem go później wiadomościami, no wiesz, byku, coś tam, sprawdź jeszcze to, chuj wie co, ale pamiętam, że no ten moment pamiętam, że takie miałem, że wow, kurwa, nie? No to pamiętam. Ale to też taki jakiś, nie wiem, no ciężko przeselekcjonować tyle sytuacji, bo wiesz, jak kręci się twoje życie wokół jednego zagadnienia, no to jest dużo tego.
Czy kiedykolwiek dokonałeś autocenzury?
Tak, bo w pewnym momencie zdajesz sobie sprawę z tego, że grono twoich odbiorców się poszerza i jakby dalej staram się pozostawać naturalny, ale jakby myślę dużo bardziej nad tym, jakie znaczenie może mieć to, co powiem, nie? Że po prostu, no ja jestem jeszcze taką osobą, która zanim się zastanowi, no to już papla, nie? Ja teraz jeszcze, kurwa, moja myśl jest do tyłu przed tym, co ja gadam, dlatego Przeważnie ta naturalność gdzieś tam wychodzi spoko, ale czasami właśnie się nie zastanowię i nawet dzisiaj na live'ie mieliśmy gdzieś tam, już drażliwy temat złapałem, ale się ugryzłem w język, nie?
A powiedz mi, czy kiedykolwiek był taki moment, kiedy naprawdę poznałeś wagę swoich słów oraz ich znaczenie dla słuchacza?
No, z każdą kolejną gdzieś tam wiadomością, nie wiadomo, kurwa, ja też dużo wylewam takich osobistości i myślę, że to może być gdzieś tam dla ludzi też oczyszczające, nie? Że ktoś, wiesz, często jest tak, że nie wiem, nie masz z kim pogadać, kurwa, o swoich problemach, a przez muzykę, jak się z czymś utożsamisz i no to po prostu wylewają się takie gdzieś tam emocje i to się łączy, no i faktycznie jak się okazało gdzieś tam po drodze, że dla jakichś ludzi to było ważne i wiesz, dostałeś wiadomość, że to zmienia życie i tak dalej, i że dzięki, bo się rozstałem i wiadomo, czasami to są jakieś infantylne nawet rzeczy, ale jeśli kurwa w jakikolwiek sposób to, co ta energia, którą ty wysłałeś we wszechświat i kurwa zapisała się gdzieś tam na jakimś nośniku, jeśli ta energia w jakikolwiek sposób daje dobro kurwa na ten świat, to jestem z tego w chuj zadowolony i z każdej takiej wiadomości jestem w chuj zadowolony, mimo że się znajdą raperzy, którzy powiedzą, o ja mam wypierdolone, ja nie mam, ja się jaram, lubię się cieszyć i tak dalej. <laughs>
Koniec, dziękuję.
Dzięki. <laughs>
Rap News.